Witaj na kanale Creepy kropka P L. Jeśli mrok, tajemnica i historie, które przyprawiają o gęsią skórkę, to coś, co cię fascynuje, to jesteś we właściwym miejscu. Każda opowieść, którą tu usłyszysz, zabierze cię tam, gdzie lepiej nie zaglądać po zmroku. A dzisiejsza historia jest bardziej prawdziwa niż myślisz. Zgaś światło, załóż słuchawki i nie zapomnij spojrzeć za siebie. A jeśli chcesz więcej, zostaw subskrypcję na kanale i kliknij łapkę w górę pod tym filmem. To naprawdę pomaga rozwijać ten mroczny zakątek internetu. Gotowy? To zaczynamy. Kostnica. Na peryferiach Warszawy, w starej niepozornej dzielnicy, stało ponure, niemal zapomniane przez czas, szare betonowe monstrum – Kostnica. Pracowali tam trzej mężczyźni – Jan, Adam i Karol. Dla nich była to praca jak każda inna. Może nieprzyjemna, może odpychająca, ale dobrze płatna. Cisza, rutyna i spokój były ich codziennymi towarzyszami. Trupy nie krzyczały, nie miały pretensji, nie robiły problemów. Czas płynął powoli, jednostajnie, do pewnej konkretnej nocy. Było to w poniedziałek, dwudziestego trzeciego listopada, o godzinie trzeciej nad ranem. Do kostnicy dostarczono ciało mężczyzny w nieoznaczonym stalowym kontenerze. Przewiezione zostało z lotniska wojskowego, bez żadnych dokumentów. Ciało było inne. Twarz powykrzywiana, palce nienaturalnie długie. Skóra miała odcień chorej żolci, a oczy pozostawały otwarte, jakby obserwowały świat nawet po śmierci. Adam żartował, że to pewnie ofiara jakiegoś amerykańskiego eksperymentu. Karol się śmiał. Tylko Jan, najstarszy z trójki, spojrzał na ciało z niepokojem. Coś było w tej martwej twarzy. Coś, co nie pozwalało mu zasnąć tej nocy. Następnego dnia Jan rozpoczął śledztwo na własną rękę. Przeszukiwał rejestry, kontaktował się z ludźmi z lotniska, z sanepidu. Nikt nic nie wiedział, albo udawali. Dopiero dzięki dawnym kontaktom z uczelni udało mu się zdobyć dostęp do poufnych danych przekazanych przez kogoś z ambasady U S A. Okazało się, że nieboszczyk zmarł dwa razy. Pierwszy raz podczas tajnego eksperymentu w bazie wojskowej w stanie Nowy Meksyk. Eksperyment miał na celu stworzenie biożołnierza odpornego na ból i strach. Projekt nazwano Zimna Strefa. Mężczyzna został ożywiony, a potem ponownie zmarł. Jednak w jego komórkach pozostał aktywny wirus X trzydzieści jeden. Był w stanie infekować martwe tkanki.
Aby zatrzeć ślady, Amerykanie wysłali ciało do Polski. Liczyli, że tam umrze jego historia. Ale historia dopiero się zaczynała. Kilka dni później, o godzinie drugiej w nocy, Jan został obudzony przez telefon. To był Karol. Jego głos drżał. Ciała. One się poruszają. Jan jeden żyją. Połączenie się urwało. Jan natychmiast pojechał do kostnicy. Zastał drzwi wybite, wszędzie krew, rozbite szyby. Na korytarzu leżał Adam. Jego brzuch był rozszarpany, oczy wyrwane z oczodołów. Karola nie było. W ciemnościach słyszał dźwięki. Charczenie, szuranie, jakby setki butów sunęły po betonowej podłodze. Jan schował się w pomieszczeniu na sprzęt. Przez szparę w drzwiach widział, jak martwi pacjenci kostnicy, jeden po drugim, wstają ze swoich szuflad. Ich ciała poruszały się szarpanym ruchem, oczy puste, usta powtarzające niezrozumiałe słowa. Jan uciekł. Przez las, przez pola. Biegł do rana, aż dotarł do posterunku policji w Ząbkach. Ale policja mu nie uwierzyła. Gdy jednak wysłano patrol do kostnicy, nikt nie wrócił. Po trzech godzinach teren został odcięty. Wtedy wkroczyło wojsko. Ale nie polskie. Amerykanie pojawili się znikąd. Ich mundury nie miały oznaczeń. Dowodził nimi major z chrapliwym głosem i czarnymi okularami. Broń, jakiej użyli, nie była konwencjonalna. Emitowała pulsacyjne fale, które sprawiały, że martwi rozpadali się na cząsteczki pyłu. Ale wirus się nie zatrzymał. Rozprzestrzenił się do innych kostnic, przez kontakt ze skażonym sprzętem, przez kanalizację. W ciągu tygodnia Warszawa zaczęła przypominać piekło. W trzecim tygodniu zarazy, o godzinie pierwszej w nocy, Jan był jednym z ostatnich żyjących. Ukrywał się w ruinach budynku Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego. To tam wpadł na Karola. Ale Karol nie był już sobą. Wirus zrobił z niego narzędzie. Mówił głosem wielu. Szeptał Janowi do ucha, że nie można uciec przed zimnem. Jan zdołał go zabić. Płakał potem przez trzy godziny. Ostateczna decyzja zapadła piątego grudnia. U S A wysłały broń klasy Omega, broń biologiczno-termalną, która miała zniszczyć każdą cząstkę wirusa w promieniu stu kilometrów. Świt był czerwony, nie od słońca, lecz od pożarów i ognia z nieba. Warszawa zniknęła. W jej miejscu został tylko popiół i cień. Jan przeżył. Był w strefie bezpiecznej, w bunkrze przygotowanym przez tych samych ludzi, którzy stworzyli wirusa.
Jego ciało było pełne blizn, jego oczy nie znały snu. Od tamtego dnia minęły dwa lata. Jan mieszka teraz w odizolowanej placówce badawczej w Alpach. Jest pod obserwacją, czasem opowiada, co widział. Ale każdy, kto go słucha, zaczyna śnić o martwych, którzy żyją. I o zimnie, które nigdy nie odpuszcza, bo wirus X trzydzieści jeden nigdy nie został zniszczony do końca. I znów ktoś otwiera drzwi do kostnicy.